Rewolucja w medycynie, czyli biodruk trzy D trzustki. Dzień dobry, ja nazywam się Cezary Odrzyguść i przeniosę Państwa dziś w świat drukarek. Ale nie takich, które zastać możecie w swoich biurach czy mieszkaniach, a w świat niezwykłych drukarek i niezwykłego druku. Dziś chciałbym podzielić się z Państwem niezwykłą historią i potencjalnie rewolucyjnym wynalazkiem, który może zmienić oblicze medycyny na zawsze. Polski zespół naukowców z doktorem habilitowanym lekarzem Michałem Wszołą na czele jest na progu przełomu, który ma szansę uratować setki tysięcy ludzi cierpiących na cukrzycę typu pierwszego czy przewlekłe zapalenie trzustki. W dzisiejszym materiale będziemy się przyglądać technologii biodruku trzy D i jej zastosowaniu w wydruku bionicznej trzustki. Zapraszam do materiału. Biodruk trzy D pozwala stworzyć organy szyte na miarę. Biodruk trzy D to metoda, która wykracza daleko poza tradycyjne zastosowanie druku trzy D. Pewnie wielu z Państwa zdecydowało się zakupić taką drukarkę i drukować poszczególne elementy w własnych domach, ale ta drukarka jest zdecydowanie inna. Jest to technologia, która pozwala na stworzenie organów szytych na miarę. To, co wyróżnia biodruk trzy D, to wykorzystanie żywych komórek, które są zanu-, zanurzone w specjalnie zaprojektowanym biotuszu. Ten biotusz jest w pełni naturalny, wykonany ze składników występującym w danym narządzie, w tym wypadku trzustki. Co więcej, polski zespół naukowców jest jednym z pierwszych na świecie, którzy osiągają sukcesy w drukowaniu unaczynionych tkanek miękkich, co jest kluczowe dla utrzymywania żywych komórek w wydrukowanym organizmie. Bo pamiętajmy, że biodruk trzy D stosowany jest już chociażby w przypadku ubytków kostnych i to dość powszechnie. Bioniczne trzustki wytworzone za pomocą biodruku trzy D skutecznie wydzielają insulinę i glukagon, co jest ratunkiem dla pacjentów z cukrzycą typu pierwszego. Tylko w Polsce dwadzieścia tysięcy osób czeka na natychmiastową operację trzustki. Obecnie rocznie przeprowadza się jedynie kilkadziesiąt takich przeszczepów. Skala tej nierównowagi jest wręcz przerażająca. Bioniczna trzustka stworzona przy użyciu biodruku trzy D może zmienić ten krajobraz, oferując długoterminową niezależność od insuliny egzogennej, to znaczy takiej dostarczanej z zewnątrz, czyli na przykład za pomocą zastrzyków iniekcji do organizmu, czy za pomocą specjalistycznych pomp, które dawkują nam właśnie insulinę. Cukrzyca typu pierwszego stanowi ogromne obciążenie zdrowotno-ekonomiczne dla społeczeństwa.
W Polsce wydatki związane z cukrzycą wynoszą blisko jeden miliard euro rocznie. Obecne metody leczenia, w tym przeszczepy trzustki, są kosztowne i wynikają z ograniczonej ilości dostępnych narządów. Biodrukowana bioniczna trzustka oferuje ekonomiczną alternatywę, która może obniżyć koszty zarządzania cukrzycą, a także koszty powiązane z przeszczepami i powikłaniami. Wyobraźmy sobie, że będziemy w stanie drukować te organy na drukarkach i wykorzystywać dość powszechnie. Fundacja Badań i Rozwoju Nauki założyła spin-off Polbionika, który zdobył wsparcie finansowe od inwestorów. Obecnie po przeprowadzeniu badań na zwierzętach prowadzone są rozmowy z funduszami typu Venture Capitals, które zainteresowane są sfinansowaniem badań klinicznych. Pamiętajmy, kwoty, które są potrzebne do tego, aby sfinansować badania kliniczne, są ogromne i nie każda firma jest gotowa podjąć takie ryzyko. To krok w przemianę tego innowacyjnego rozwiązania w praktyczną metodę, a więc szansa na sukces i szansa na uratowanie wielu tysięcy osób. Biodruk trzy D stanowi przełom w dziedzinie transplantacji, otwierając drzwi dla całkowicie nowego podejścia do przeszczepów, na przykład trzustek. Ta technologia ma potencjał zmieniać pejzaż medycyny, zwiększając dramatycznie dostępność do transplantacji trzustek na całym świecie. Tylko jak to możliwe? O tym już za chwilę. Biodruk trzy D przynosi ze sobą nową erę w dziedzinie transplantacji trzustek, oferując realne szanse na przeprowadzenie aż pięćdziesięciu tysięcy transplantacji rocznie. Oczywiście mówimy tutaj o skali całego świata i są to tylko w tym momencie szacunki. Dotychczasowe metody były ograniczone przez dostępność odpowiednich narządów i złożoności procedur związanych z przeszczepami. Jednak teraz, dzięki biodrukowi trzy D, istniejące ośrodki zajmujące się izolacją wysp trzustkowych, tych istotnych miejsc w trzustce, które, e, najczęściej przestają funkcjonować, mogą przekształcić swoją infrastrukturę, aby sprostać nowym wymaganiom. Odkrycie biodruku trzy D otwiera przed ośrodkami zajmującymi się transplantacjami wysp trzustkowych zupełnie nowe możliwości. Teraz, em, te ośrodki nie są jedynie miejscem, gdzie czekający na przeszczep pacjent ma nadzieję na ratunek, ale także mogą stać się i stają się epicentrum rewolucji w dziedzinie medycyny. Oto jak ośrodki transplantacyjne zostają dostosowane do ery biodruku trzy D. Po pierwsze, jest to nowa rola ośrodków transplantacyjnych. Tradycyjnie ośrodki te transplantacyjne pełnią rolę miejsc, gdzie dokonywane są przeszczepy narządów od dawcy do biorcy. Teraz z nadejściem biodruku trzy D te ośrodki zmieniają swoją funkcję. Stają się miejscem produkcji bionicznych narządów, które są wyjątkowo dopasowane do konkretnych pacjentów, do jego potrzeb i do jego ograniczeń.
Każdy organ jest tworzony indywidualnie, odpowiadając na unikalne potrzeby i cechy anatomiczne pacjenta. Dlatego mówimy, że te organy są szyte na miarę. Tylko jeszcze wejdźmy w ten temat trochę głębiej. Bo bioniczne trzustki produkowane przy użyciu biodruku trzy D, jak wspomniałem, są szyte na miarę. To znaczy, że każdy detal, każda krystaliczna struktura jest dokładnie dopasowana do ciała pacjenta. W przeciwieństwie do tradycyjnych przeszczepów, gdzie, pamiętajmy też, dostępność panujących narządów jest ograniczona i należy mieć także na uwagę zgodność dawcy i biorcy. Biodruk trzy D eliminuje niejako ten problem, gdyż pacjent nie musi już czekać na dopasowanie dawcy. Zamiast tego jego własne komórki są używane do tworzenia trzustki, która idealnie wpasowuje się w jego układ biologiczny, minimalizując tym samym ryzyko odrzutu. Właśnie o eliminacji ryzyka odrzutu. Tradycyjne przeszczepy, jak wspomniałem, często były obarczone tym ryzykiem, czy są obarczone tym ryzykiem odrzutu, ponieważ nasz układ immunologiczny, nasz protektor, nasz obrońca tego pacjenta może odrzucić obcy narząd, gdyż uzna go za obcy materiał. A dzięki biodruku trzy D ten problem w zasadzie znika. Bioniczne trzustki produkowane są z materiałów biologicznych pacjenta, pobieranych od niego, co minimalizuje ryzyko odrzutu, gdyż po przeszczepie organizm rozpoznaje już ten organ. Stąd stwierdzenie, że ten układ, ten organ jest w pełni zgodny z naszym układem immunologicznym pacjenta, ponieważ jest zbudowany z jego własnych komórek, własnych, niepowtarzalnych komórek, indywidualnie dostosowanych i dopasowanych. Dzięki adaptacji ośrodków transplantacyjnych do biodruku trzy D wyobraźmy sobie, że każdy pacjent oczekujący na przeszczep może mieć indywidualne rozwiązanie szyte na miarę. Zespół medyczny może dokładnie zaprojektować trzustkę, uwzględniając specyficzne wymagania pacjenta. To nie tylko w zasadzie zwiększa szanse na ten sukces zabiegu, ale także poprawia jakość życia po przeszczepie, bo przeszczep nie zawsze przyjmuje się od razu lub proces regeneracji też trwa może dość długo. Z racji tego, że ten organ jest idealnie dopasowany do pacjenta, minimalizuje to szansę powikłań i co najważniejsze też przyspiesza proces gojenia się. Dostosowanie ośrodków transplantacyjnych do biodruku trzy D jest w zasadzie tylko początkiem. To zapowiedź przyszłej personalizowanej medycyny, gdzie każdy pacjent może mieć swoje własne, unikalne metody leczenia i unikatowe narządy produkowane wręcz na zamówienie. Ośrodki te stają się miejscem, gdzie marzenia o personalizowanej opiece zdrowotnej stają się rzeczywistością, a medycyna staje się coraz bardziej precyzyjna i skuteczna. W ten sposób biodruk trzy D nie tylko zmienia sposób, w jaki przeprowadzane są te przeszczepy trzustek, ale także definiuje nowe standardy opieki zdrowotnej, gdzie każdy pacjent może mieć nadzieję na uzyskanie dokładnie takiego narządu, jaki potrzebuje. Organu szytego na miarę swoich własnych potrzeb. Porozmawiajmy chwilę o korzyściach, bo sukces w komercjalizacji biodruku trzy D przynosi, jak wiecie i usłyszeliście Państwo, wiele korzyści dla społeczeństwa. Po pierwsze, tworzy nowe miejsca pracy w obszarze zaawansowanych technologii produkcji narządów. Pozwala zatrudniać biotechnologów, inżynierów, chemików i lekarzy. Po drugie, przyspiesza rozwój technologii w dziedzinie medycyny, otwierając drzwi dla dalszych innowacji. Po trzecie, i co najważniejsze, poprawia jakość życia pacjentów, przyspiesza proces regeneracji i gojenia się, no i co najważniejsze, minimalizuje szanse odrzutu. Dlatego pacjenci mogą czuć się realnie bardziej zadbani i mieć szansę na lepsze, zdrowe życie. Biodruk trzy D ma również ogromny potencjał w dziedzinie badań nad lekami. Stajemy na progu nowej ery. Ery, w której granice nauk medycznych są definiowane na nowo. Ery, która nie tylko obiecuje przekształcić opiekę nad pacjentami, ale także zrewolucjonizować sposób, w jaki prowadzimy badania medyczne. Naukowcy na całym świecie uważają, że jeżeli w dostateczny sposób będziemy rozwijali biodruk trzy D, będziemy mieli szansę na stworzenie absolutnie nowych rozwiązań medycznych. Po pierwsze, powstaną precyzyjne i realistyczne modele narządów. Wyobraźmy sobie świat, w którym badacze mają dostęp do precyzyjnych, realistycznych i funkcjonalnych modeli narządów. To taka obietnica, którą właśnie niesie ze sobą biodruk trzy D. Poprzez tworzenie trójwymiarowych struktur narządów z niezwykłą precyzją naukowcy mogą badać ludzką fizjologię oraz patologię w sposób, który kiedyś był nie do pomyślenia. Te modele replikują w zasadzie skomplikowaną mikroarchitekturę ludzkich narządów, pozwalają zbadać patologię w naszych narządach, pozwalają badaczom także zgłębić choroby na poziomie komórkowym. Przypomnijmy, że dotychczas stosujemy w znacznej mierze badania na poziomie komórkowym, w liniach komórkowych oraz w organoidach. To całkowicie nowy rozdział dla kategorii badań medycznych. Po drugie, taka obietnica kolejna to eliminacja konieczności testowania na zwierzętach. Jednym z najważniejszych etycznych problemów w badaniach medycznych jest i było stosowanie zwierząt do testowania nowych leków i nowych terapii. Biodruk trzy D oferuje humanitarne rozwiązanie. Dzięki zaawansowanym bioprintowym modelom narządów badacze mogą teraz testować nowe substancje bez konieczności podawania ich zwierzętom eksperymentalnym.
Ten zwrot znaczy ogromny postęp w aspektach etycznych badań medycznych, dopasowując nasze praktyki do naszego moralnego kompasu. Kolejnym dużym sukcesem może okazać się przyspieszenie rozwoju leków. Możliwość przeprowadzania eksperymentów na organach przypominających ludzkie może diametralnie przyspieszyć proces opracowywania leków. Tradycyjne metody testowania leków często obejmują długotrwałe próby, gdzie wyniki czasami źle przekładają się z prób na zwierzętach na te próby na człowieku. Jednak dzięki bioprintowanym narządom naukowcy mogą obserwować efekty leków na ludzkich tkankach w zasadzie bezpośrednio i później tylko skalować to na organizm żywy, na człowieka. To nie tylko przyspiesza proces, ale także zwiększa dokładność przewidywań dotyczących skuteczności leków oraz potencjalnych skutków ubocznych. Kolejną taką obietnicą jest poprawa skuteczności i bezpieczeństwa leków. Biodruk trzy D pozwala na szczegółową analizę interakcji leków z określonymi ludzkimi tkankami oraz interakcji wielu leków jednocześnie. Naukowcy mogą obserwować, jak leki metabolizują się w tych bioprintowanych narządach, zapewniając głębsze zrozumienie ich skuteczności i profili bezpieczeństwa. W rezultacie takie leki wychodzące na rynek przeszłyby bardziej rygorystyczne testy, co prowadziłoby do zwiększenia pewności co do ich skuteczności i minimalizowałoby ryzyko dla pacjentów. No i co najważniejsze, przyspieszyłoby także ten proces. Kolejną możliwą ścieżką rozwoju i obietnicą jest otwieranie drzwi dla innowacyjnych terapii. Poprzez precyzyjne symulowanie ludzkich narządów, biodrukowanie nie tylko rewolucjonizuje testowanie leków, ale także otwiera drogę dla innowacyjnych terapii. Medycyna personalizowana. Kiedyś pojęcie z przeszłości i raczej tylko w głowach tych, którzy mieli szerokie wizje. Staje się obecnie rzeczywistością. Już mamy narzędzia genetyczne, które to umożliwiają, ale to umożliwi dostosowywanie terapii do poszczególnych pacjentów na podstawie ich bioprintowanych modeli narządów. Staje się więc nie tylko możliwe, ale może stać się także standardową praktyką. To podejście indywidualne maksymalizuje skuteczność terapii, minimalizując jednocześnie skutki uboczne. Jak mogliście Państwo usłyszeć, biodruk trzy D to nie tylko technologia, to prawdziwa rewolucja w medycynie. Oferuje nową nadzieję dla pacjentów oczekujących na przeszczepy.
zmieniając ograniczone zasoby w nieograniczone wręcz możliwości. Jest to krok w kierunku przyszłości, gdzie personalizowana medycyna staje się rzeczywistością, a choroby nie są już wyrokiem śmierci. To jest rzeczywistość, która może być osiągnięta dzięki zdolnościom i determinacji naukowców, w tym polskich naukowców pracujących nad tą fascynującą technologią. Celem polskich naukowców jest wprowadzenie bionicznej trzustki do praktyki klinicznej na szeroką skalę. W przyszłości dzięki tej technologii możliwe będzie, czy może stać się, przeprowadzenie dziesiątek tysięcy transplantacji bionicznych trzustek rocznie, oferując nadzieję milionom chorych na całym świecie. Pamiętajmy, to nie tylko innowacyjne podejście do medycyny, ale także potencjalnie rewolucyjny krok w leczeniu, w tym przypadku jednej z najbardziej powszechnych chorób na świecie. Dziękuję Państwu za uwagę i zachęcam do śledzenia dalszych badań nad tą fascynującą technologią Made in Poland.